Fajnie jest mieć wysoką kumpelkę i drabinę.
Tak widzowie, dzisiaj WooHoo. A tak naprawdę to witam was bardzo serdecznie na nowym filmie komentarzy z WooHoo. Ogólnie to zostawiliście pod ostatnim filmem tyle łapek, więc jestem wam naprawdę wdzięczny, dziękuję. I już nie przedłużając, lecimy do WooHoo.
Nieważne jaki masz wzrost, wszyscy mają problemy.
Tak, wszyscy, którzy nie subskrybują mojego kanału, mają problemy, to jest prawda.
Sprawdź nowy filmik WooHoo o różnych zagwozdkach, które spotykają wysokie i niskie osoby.
Przecież jeśli ktoś się znalazł na tym filmie, to znaczy, że go widzi. Jakby, po co mówisz jeszcze w tym filmie, żeby to sprawdził, skoro już to sprawdza, wchodząc w ten film?
Niskie osoby nie mają łatwo na koncertach.
To jest prawda, niscy ludzie nie mają łatwo na koncertach. Widzicie, jak on ją mizia tą pachą? I ona musi to wąchać. <laughs> Boże, co ja robię ze swoim życiem.
Nic nie widzę. Hej ty, wysoki, czy możesz mnie podnieść?
WooHoo poleca, jeśli nie widzicie niczego na koncercie, zapytajcie jakiegoś wysokiego randoma, czy was podniesie. No, no proszę was, no przecież to jest sto tysięcy I Q, no. No widać, że mózg pracuje, a raczej na odwrót.
Wow, tak jest znacznie
Wiecie, że ja czepiam się wszystkiego, ale po to powstał ten kanał. Jakim cudem jakiś random podniósł jakąś randomową typiarę tylko dlatego, że nic nie widzi? Weź mi ktoś powiedz. Proszę.
lepiej. Wszystko widzę. Wow, to świetny pomysł. Hej, wysoka, możesz mnie podnieść?
Ej, tylko mi się wydaje, że ta wysoka to jest jego mama. <laughs> Tak wyglądają.
Tak, tak jest zdecydowanie lepiej. Gdzie to jest? Gdzieś tu było. O nie, na najwyższej szafce?
Kto normalny chowa miskę na szafkę, a nie do szafki? Bo nie wiem. Znaczy też podkreślając normalny, a oglądamy WooHoo, więc w sumie nie mam co się dziwić.
Najwyższej szafce? Operacja Uratuj miskę rozpoczęta. Stworzę idealne urządzenie, by ją zdobyć.
Wow, to dopiero wyzwanie.
Nie wiem, po co marnowała taśmę, przykleiła widelec na, na kij od miotły. Jakby mogła to zrobić po prostu wchodząc na krzesło i rękami, a ona wolała zrobić jakąś maszynę zagłady zrobioną ze szczotki i widelca. Nie no, WooHoo, naprawdę gratuluję.
No, jeszcze kawałek. Mam miskę.
Śmiesznie by było, jakby jej się jeszcze nie udało i by musiała znowu robić to samo, albo, albo nie to samo, tylko po prostu co innego. Byleby jej się nie udało. Na przykład, nie wiem, jakaś siła mocy od sąsiada by wyleciało za okno, ona by znowu zrobiła jakąś większą maszynę zagłady i nawet by na dwór nie wychodziła. Janusz już taki, kurwa, ale miska, kurwa, zajebista, kurwa. Janusz po zabraniu miski. Kurwa, sąsiad złodziej mi miskę zabrał, kurwa, jak go udupię na budowie, kurwa, ale będzie miał przesrane, kurwa.
Oj, co tu robi ta miska? Dopiero kładłam ją na szafkę.
<laughs> Przyszła mama, zaraz znowu tam miskę położy na szafkę zamiast do szafki. <laughs> Czyli jednak nie Janusz, a Grażyna. Dobra, sorry, pomyliło mi się. Widzieliście to? Ona już ostrzy kolejną maszynę zagłady na matkę. Nie, żartowałem, YouTube nie banuj, please. No i porobiona, miska do Grażyny idzie, no kurde.
Tak lepiej. Gdzie jest? No nie, znowu znęcają się nade mną. Podoba ci się moja sukienka? Nie. Kocham ją. Dokończę stylizację obcasami. Więc idziemy? O, nie sądzę, pani Wielkolud. Odechciało mi się wychodzić. Nie będę gadała z twoim pępkiem. Czy możesz przebrać buty? Proszę, znacznie niżej i lepiej. Dzięki. Wszystko dla moich przyjaciół.
Widzieliście to zażenowanie? Ja mam tak samo, jak to oglądam i komentuję.
Dobra, to będzie ostatni problem wysokich i niskich, który skomentuję dzisiaj, bo naprawdę no nie chce mi się już tego montować. Tym bardziej, że jeszcze trzeba będzie zrobić miniaturkę, ustawić premierę, wiecie o co chodzi, nie chce mi się po prostu. Więc to będzie ostatni problem niskich i wysokich, który zrobię.
Randki są takie romantyczne, ale gdy jesteście różnego wzrostu, możecie natrafić na bardzo dziwne problemy.
Na przykład jest problem taki, że ta wysoka lubi kubki, a ten niski lubi szklanki. To już wtedy nie możecie się z nią spotykać. To jest nie po Bożemu. Wzięli łyka wody i sobie idą, nawet nie zapłacą. Idą sobie, oni mają to gdzieś, oni idą.
Ha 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 ha, ale mu zajeba.
Au, to moja twarz! Musisz bardziej uważać. Dobrze, że wiem, jak robić uniki.
No i koniec! Kolega Krzysztof umie robić uniki, będzie mistrzem Jedi, jak tak dalej pójdzie i będzie musiał robić uniki, się będzie uczył. Tak czy inaczej, chcę, jeszcze, chcę was jeszcze przeprosić za to, że w sobotę nie było filmu, ale za to w poniedziałek będzie. Możliwe, że nawet z WooHoo kolejny, albo z czegoś grubszego może. Może za tydzień jakiś paradokument, jak se chcecie. No, sekcja komentarzy jest dla was, tak czy inaczej. Ja już was zostawiam. Dziękuję. Elo Benz.
Stamina Beats.
Mam to gdzieś, ignoruję wasze zdania. No i znowu pytasz, mówię, że siemano, no i nara. Przecież to nie wasza sprawa, gdzie ja jestem, no i będę. Młody chłopak to jest marka i będzie. Mam to gdzieś, ignoruję wasze zdania. No i znowu pytasz, mówię, że siemano, no i nara. Przecież to nie wasza sprawa, gdzie ja jestem, no i będę. Młody chłopak to jest marka i będzie. Młody chłopaczek to już zostanie na zawsze. Flexuję się tym ciągle, wchodząc wyżej level upsze. Wyżej, wyżej wychodzę i witam w mojej rapze. Jestem trochę inny, złoto nie idzie twojej parze. Teraz dawaj fulla, dawaj fulla na głośnikach. Pokażę wam co pięć, zobaczycie na wynikach. Adi to jest marka, a nie Gucci, gram na cheatach. Mam to gdzieś, co myślicie o mych stylach, hej.
Purchase your track today.
Mam ambicje, dobre skisy, to wystarczy. Nie jestem tu pozerem, tak jak wy, dobra starczy. Jesteście tacy sami, tylko inaczej śpiewacie. To ty typie szczekasz tyle, że ja flow nie mam, a sami go nie macie. Teksty o jaraniu, co ty śpiewasz tam o Nie zaczynaj typie, bo w otwarte karty gracie. Ty dorośnięcie swego wieku, o rapsach pogadacie. Póki co typie idź, zmień swoje gacie. Mam to gdzieś, ignoruję wasze zdanie. No i znowu pytasz, mówię, że siemano, no i nara. Przecież to nie wasza sprawa, gdzie ja jestem, no i będę. Młody chłopak to jest marka i będzie. Mam to gdzieś, ignoruję wasze zdanie. No i znowu pytasz, mówię, że siemano, no i nara. Przecież to nie wasza sprawa, gdzie ja jestem, no i będę. Młody chłopak to jest marka i będzie. Pamiętaj tu typie, karma zawsze wraca. Argumentów zero, nie znajdziecie, sorry, taka praca. Jestem jaki jestem, ale nie pozwolę się obrażać. Swoje flow i moje możesz się już zacząć poddawać.